Ale trafiłem, chłopie, i z żoną, i z teściową.
Teściową tak samo?
A chłopie, przecież ja z teściową 20 lat w jednej kawalerce na 30 metrach mieszkałem.
Co ty gadasz?
Tak, przecież ja u teściowej w nogach spałem.
Poważnie?
No to pinda termofor zgubiła, to musiałem jej między nogi chuchać.
Ty to masz życie, no ale 30 metrów to wiele ci się metraż teraz nie zmienił.
No metraż nie, ale przynajmniej tu mam święty spokój.
Niepewnie, tu sobie odżyjesz.
No.
Powiem ci naprawdę. Ty, słuchaj, bo tak se gadamy, gadamy, a tam nie pytałem się, co tam w kraju słychać, bo już dawno nie byłem.
Ale wszystko dobrze jest teraz.
Wszystko dobrze?
Tak.
Poważnie?
Gdzie teraz co?
A. Słuchaj, a powiedz mi, a komuniści dalej cisną?
Wszystko. Gdzie? Komunistów to już dawno pogonili.
Co ty gadasz?
Tak, teraz jest demokracja.
Demokracja. A, to już nie ma tak jak kiedyś, że rządzi jedna partia, trzyma wszystkich za mordę i z nikim się nie liczy.
Tak. Komunistów pogonili.
To dobrze, bo to za komuny to najgorszy syf był, powiem ci. A najgorsze za komuny to był ten dziennik o 19:30. To po prostu nie szło tego oglądać. Jaki to był bełkot, jaki to był jad, jaka to była nowomowa, jak tam niszczyli ludzie, jak tam nakręcali makaron, jak tam kłamali, to wstyd naprawdę. Dobrze, że teraz tego nie ma.
Komunistów pogonili.
To dobrze. A powiedz mi, co tam w piłce nożnej, bo ja takim fanem byłem piłkarskim.
A teraz jest taki Lewandowski.
A kto to Lewandowski?
O, taki Boniek.
Boniek, o, Boniek. Bońka pamiętam, jak umierałem w 82, tośmy trzecie miejsce na Mistrzostwa Świata zajęli. Od tamtej pory to już chyba same sukcesy.
Komunistów pogonili.